Znamy tą przypowieść bardzo dobrze, czytana jest dosyć często w kościele, więc wiemy, jaki jest początek, jakie zakończenie. I też patrzymy troszeczkę na tego starszego syna i tak czasami się mu dziwimy, a czasami troszeczkę go rozumiemy. No bo jak to jest, że żyje cały czas spokojnie, żyje uczciwie, pobożnie, no i właściwie jest razem ze swoim ojcem. A ten drugi bawił się, roztrwonił majątek, przyszedł, a i tak go ojciec przyjmuje. I pojawia się czasami też taka myśl, jak to będzie z tym naszym zbawieniem. Skoro chodzimy do kościoła, modlimy się, żyjemy uczciwie i miłujemy się wzajemnie, to wierzymy, że będziemy mogli cieszyć się chwałą nieba. No ale drugi człowiek, który żyje sobie tak byle jak, który nie modli się, oszukuje, żyje nieuczciwie. I nagle on się nawróci przed śmiercią, wyspowiada się i co? I on też pójdzie do nieba, tak jak ja? To może nie warto się starać przez całe życie i się przed śmiercią nawrócić. Poużywać trochę życia, a potem się nawrócić i pomyśleć na starość o niebie. Problem jest taki, że nigdy nie wiemy, kiedy umrzemy. Ale myślę, że gdybyśmy mieli taką pewność i wiedzielibyśmy dokładnie, kiedy przyjdzie śmierć, to może taka pokusa byłaby bardziej realna, żeby pod koniec życia się nawrócić. Czasami myślimy w taki sposób i wtedy ja opowiadam młodzieży w szkole taką historyjkę, którą wymyśliłem. Otóż dwóch chłopców w sobotę wieczorem mija szkołę i stwierdzają, a może by tak powybijać szyby w naszej szkole. No i ten pierwszy bierze kamień, wybija szybę w tej szkole, ale stwierdza, wiesz co, no nie. No jest to przyjemne i fajne, ale to nie jest dobre to, co robimy. Drugi mówi, weź przestań. Wziął kamienie, powybijał szyby, wybił 10 szyb. Jeszcze chciał więcej, ale już nie mieli czasu. W poniedziałek przychodzą do szkoły, okazuje się, że monitoring ich nagrał. <clears throat> Dyrektor, pedagog wzywają ich.
Rozmawiają, chłopcy zrozumieli swój błąd, przepraszają, żałują bardzo za to, co zrobili. Było takie głupie pod natchnieniem chwili. I dyrektor mówi: dobrze, to ja wam wybaczę. Wybaczę wam to, co zrobiliście. Przeniosę was tylko do innej klasy, ale ze szkoły was nie wyrzucę i nie będę wzywał policji. Znajdźcie moje miłosierdzie. Tylko żebyście tak więcej nie robili. Chłopcy wracają do domu i ten jeden się śmieje z tego. No i co? Widzisz? Ja wybiłem 10 szyb. Miałem dużo zabawy, frajdy. I nic mi dyrektor nie zrobił. Widzisz, nie ma żadnej konsekwencji. Moglibyśmy tak naprawdę wybić i 100 szyb. I tak pewnie dyrektor by nam wybaczył, bo ma miękkie serce. I tydzień później przychodzą rodzice z wywiadówki i jedni załamani. Pyta się syn, co się stało. Pan dyrektor wyliczył straty i dał nam rachunek za te szyby, które musimy zapłacić. No jak wiemy, 10 szyb kosztuje więcej niż jedna, jeśli są takie same. I w ten sposób pokazuje, że oczywiście Pan Bóg wybacza nam nasze grzechy, ale też to zło, które dzieje się w ciągu całego naszego życia, my za nie będziemy musieli zapłacić. Będziemy musieli naprawić. To nie jest tak, że ja idę na przykład do spowiedzi świętej i po spowiedzi jestem już w porządku. Jeśli ukradnę 100 złotych i się wyspowiadam, Pan Bóg mi wybaczy, ale ja muszę te 100 złotych oddać. Jeśli ukradnę 5000 złotych, to Pan Bóg mi wybaczy grzechy, ale ja tu muszę te 5000 oddać. I dlatego też mówimy o czyśćcu. Czyściec jest rzeczywiście już tym przedsionkiem nieba, ale po śmierci musimy się oczyścić z naszych grzechów. Im więcej było zła, im więcej było grzechów w naszym życiu, tym więcej będzie to nas wymagało takiego duchowego wysiłku, tego oczyszczania się. Jest taka jedna pieśń, która mówi: to nie gwoździe Cię przybiły, lecz mój grzech. To nie ludzie Cię skrzywdzili, lecz mój grzech. To nie gwoździe Cię trzymały, lecz mój grzech. I rzeczywiście pokazuje ta pieśń, że nasze grzechy są jak gwoździe, które są wbite w ciało Pana Jezusa.
Możemy sobie wyobrazić, że każdy grzech jest jak gwóźdź, który wbijamy w ciało Pana Jezusa. I wtedy sobie uświadamiamy, że jest różnica, czy ja zgrzeszę jeden raz, wbijając jeden gwóźdź, czy zgrzeszę 5 razy, wbijając gwoździ 5. My tymczasem mamy takie troszeczkę myślenie zero-jedynkowe, że albo czegoś nie ma, albo coś jest. Podam na przykładzie postanowienia wielkopostnego. Ktoś ma postanowienie, żeby nie jeść czekolady. Nagle widzi, że ktoś otworzył czekoladę, jedna kostka tak się oderwała, uśmiecha się do nas, więc ktoś bierze tą kostkę, zjada i mówi: no i postanowienie złamałem, wielkopostne. To jak już złamałem postanowienie, to przecież całą tabliczkę mogę zjeść. Co to za różnica, jak już postanowienie złamałem? I czasami to się przekłada też na to życie takie duchowe. Ktoś jest w stanie łaski uświęcającej, nagle zgrzeszył, dajmy na to, że stwierdził, lenistwo jest większe albo coś innego, nie był w niedzielę w kościele. Za 3 tygodnie Wielkanoc i stwierdza, no komunii nie mogę przyjąć, bo tydzień temu nie byłem w kościele z własnej winy. To jak już i tak nie mogę przyjąć komunii, to czy dzisiaj też muszę iść do kościoła? Jak już zgrzeszyłem, to i tak mam grzech, a czy jeden w tą, czy w drugą stronę? Wyobraźmy sobie teraz, przekładając to na konkretną sytuację, spotkało się dwóch sąsiadów, pokłócili się, jeden drugiemu przyłożył pięścią w twarz i po chwili myśli, za 3 tygodnie Wielkanoc, trzeba będzie pójść do spowiedzi. To go wtedy przeproszę, to mu przyłożę jeszcze 5 razy. To jest różnica, czy kogoś pobiję raz, czy kogoś pobiję 5 razy. I tak samo jest z grzechem. Jest różnica, czy ja grzeszę całe życie, czy też nie grzeszę. Czy ja nie pójdę do kościoła od spowiedzi jednej do drugiej jeden raz, czy nie pójdę 7 razy. Bo to jest 7 gwoździ wbitych w serce Pana Jezusa, a nie jeden.
Dlatego musimy sobie z tego zdawać sprawę, że to nie jest tak, że jak ktoś całe życie nie chodzi do kościoła i się nie modli i grzeszy w sposób zdecydowany, konkretny, świadomy, to że on trafi do nieba tak szybko jak ktoś inny, kto się o to życie duchowe swoje zbawienie stara. Mamy czasami takie sytuacje, jesteśmy gdzieś na jakiejś uroczystości, może na urodzinach i nagle okazuje się, że jedząc posiłek coś nam spadło na bluzkę i mamy ją brudną. Pierwsza rzecz, jaka jest, no to szybko do łazienki, wodą trochę da się przetrzeć, na pewno zejdzie. Czy ktoś ma taką myśl, <clears throat> o, ubrudziłem się, a to już ufajdam całą bluzkę, już co za różnica. Czy jedna plama, czy 8, czy 10, to tam. Wytrę się jeszcze ręce w tą bluzkę i tak jest brudna. Nie robimy tak. Bo od razu jak mamy jakąś plamę, to chcemy jej się pozbyć. Róbmy tak samo z naszą duszą. Jeśli splamimy naszą duszę grzechem ciężkim, to starajmy się usunąć tą plamę jak najszybciej. Nie dodawajmy sobie kolejnych plam. Nie czekajmy, aż przyjdę do domu i potem wrzucę ją do pralki. A teraz mogę się brudzić do końca, bo co to za różnica. Każdy grzech, który dokonujemy świadomie, dobrowolnie, on jest raną, którą zadajemy Panu Jezusowi. Starajmy się więc, żeby tych ran i tych gwoździ wbijanych w Jego serce było jak najmniej, żeby ich w ogóle nie było. Amen.